Tak.
Film się filmuje.
Dobra.
Filmuję już.
Może to jak doping jakiś mamy, co?
Jedność!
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 Jedność! Jedność! Jedność! Jedność! Jedność! Jedność! Jedność!
Jedność!
Zawracaj, zawracaj. O dobrze.
Brawo. Brawo. A wiesz to jak tak, jedno żabieniec.
Jedno żabieniec. Jedno żabieniec. Jedno żabieniec.
Na razie to nie mamy piłki to. Jak będziemy mieli. O teraz.
Jedno żabieniec. Jedno żabieniec.
Ech.
To można tak zbliżyć. Podczas filmowania można robić zdjęcia, wiedzieliście o tym?
Nie.
Nie da się.
Ja już zrobiłem.
Jedź gaz! Jedź gaz! Podaj! Gramy, gramy. Brawo. Kurczę, tak już dobrze było. Teraz gola tracimy.
Będzie ciężko nadrobić.
No, mamy bardzo mało czasu.
Obróć się, Kuba, nie już patrzysz z przodu. Jedź, jedź, Kuba!
Nie.
Jedź do bramki!
Brawo.
Nie, nie, nie klaszczemy, jak ktoś zrobił błąd.
Ale nie, to nie mieliśmy przecież.
Igor, wróć! Brawo! Kamil w środek, Kamil!
Cisza.
Brawo! Brawo!
Bliżej! Brawo, Igor! Ekstra! Kamil, pomóż im trochę!
Do końca. Trzeba.
Gramy do końca zawsze.
Pycha! Bartek, plecy masz! Bartek, Korol!
Brawo! Brawo!
Jedź, wyjedź, wyjedź nią!
No nie.
Jedź do końca! Ze strzałem!
Brawo!
Chodź, ja sobie na to usiądę. Chodź, tak, chodź tu. No Antuś, chodź tu.
Chodź tu, nie!
Chodź. Uważaj, biegło, bo nie znów. Hej, na środku panna.
Igor, zostań!
To się zakończy. Nie mam miejsca tutaj. I jest tutaj chodź. Chodź tutaj, chodź, Oli, chodź, usiądź tu. Jak misia, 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 misia.
Kolejna porażka.
Ale coraz lepsze, coraz słabsze, teraz te porażki są lepsze z naszej strony.
Weź tak nie mów, bo dobrze, dobrze.
No ale nie powinno być w ogóle tych porażek.
Ale teraz naprawdę mogliśmy zremisować.
No.
Jeszcze możemy.
Nie, nie, nie.
Tylko to jest naprawdę bardzo trudne.
Zaraz kończy.
Jakaś szansa jest, ale...
A, zaraz trzy gwizdki.
Podobnie jak z Koroną. Też było do przerwy 1-1, a potem nam w ostatniej minucie strzelił.
Tomek, nie przejmuj się tak.
Cofnij, Kamil. Jeszcze cofaj. Cofnij, Kamil. Kamil, cofnij zdecydowanie. Zobacz, bo tu człowiek rośnie ci z ławy wszedł. Kamil. Pomóż mu!
Idziesz, Janusz!
Aj.
Janusz, idziesz!
Aj.
Kamil!
Brawo!
Aj.
Za mocno.
Kamil! Kamil!
Ale dobrze było teraz.
No dobrze, tylko nie udało im się zbyt dobrze.
Ale próbowali.
Ale teraz...
Dlatego nam się nie udało.
Świetnie, świetnie tutaj zagrać.
Ej, a ja? Chcesz na kolana? Nie. Chcesz na kolana?
Brawo, brawo, brawo. Brawo! Gramy jeszcze.
Dobrze!
Będzie koniec już. Tomek, nie przejmuj się tak.
Dobrze, ale dobrze zagraliśmy.
Remis.
Oni się spieli, a myśmy tak nie za bardzo.
Pierwsza połowa była dobra.
Bardzo wyrównane.
Wiem.
Zobacz, jak
Nawet przeważyliśmy czasami.
teraz na czas grają. <laughs> Powoli biegnie, powoli.
No szybciej, kurde.
Specjalnie tak biegnie wolno.
Ale sędzia dlatego jeszcze przedłuży.
Jakbym nie zauważył. Jaki mi to mecz przypomina, zgadnij to.
Nie wiem, Borussia?
Tak.
Brawo Igor, ekstra. Kuba, to jest twoja piłka, ty nie masz prawa jej nikomu oddać, jak ci na nogę idzie.
No, ale mi szkoda trochę chłopaków teraz.
Ja pierwszy wyjdę z tej dziury, ja pierwszy wyjdę z tej dziury.
Kamil, pomóż, pomóż,
Brawo. Aj.
Walka, do końca Kuba.
Brawo, Kwiatek.
Brawo Igor.
Ja właśnie.
Aj.
Brawo Igor.
Koniec.
Nie, jeszcze. Jeszcze gramy, jeszcze gramy.
Chodź, idziemy do babci. Zobacz. Chodź, pójdziemy troszkę daleko babci. Tak, po babci. Nie, nie, tylko tak powolutku.
Aj, groźnie.
Powolutku.
No nie, i teraz znowu będzie wolno bieg, wolno bieg.
Załamanie.
Aż dobiegnie, złapie piłeczkę, powoli pobiegnie, powoli ją
Szybciej!
Nie, akurat nie tak wolno to robił.
rzuci.
Gwizdek w każdej chwili może być.
Wiem, ale jeszcze jest, na szczęście. Czemu nie gramy 90?
To tak jest, jakbyśmy wygrywali, to byśmy chcieli, żeby grać krócej. A jak przegrywamy, to chcemy dłużej.
Byśmy grali na czas. Ale też musielibyśmy grać na czas, bo naprawdę akurat jesteśmy wyjątkowo, wyjątkowo niefortunnie nam się układa.
Poziom jest coraz wyższy.
Tak, ale nie układa nam się w grupie. Jesteśmy ostatni w grupie.
Dobrze, no to ostatni, ostatni.
Byliśmy przynajmniej przedostatni, ale teraz... Szkoda.
Sza.
No.
Może bym zagrał dzisiaj. Dzisiaj już nie jest tak mokro. To bym zagrał w piłkę.
Teraz trzeba uważać. Och.
Szybciej na bramkę idziecie. Kiwacie tak jak Lewandowski.
Gdyby to było takie proste, to jak to wiesz.
Lewandowski umie.
Nie, gdyby to było takie proste, żeby atakować cały czas, naciskać, to wiesz, to byśmy wygrali ten mecz.
Ale nie ma tu 40 minuty pierwszej połowy, to dlatego nie było.
Patryk! Patryk, tu czekamy.
No, no.
Czemu nie klaszczesz? Gola strzelili. No nie poszło. Ale gramy coraz lepiej, naprawdę, chłopaki.
Powiedz im coś, Michał.